Co? Kim ty do cholery jesteś?
Wiedźminem, lub jak zwykli tytułować mnie twoi współbracia, odmieńcem albo mutantem.
Nie powinno cię tu być.
A rycerze zakonu Płonącej Róży nie powinni mordować ludzi, ani wytwarzać narkotyków.
Faktycznie nie powinniśmy. Powinniśmy bronić uciśnionych, szerzyć wiarę w wieczny ogień. Ale Radowid nas oszukał. Złamał obietnicę, wysłał braci na front jak zwykłych żołdaków, a gdy zakon wykrwawił się, rozwiązał go. Zajął nasze ziemię i skonfiskował dobra, żeby sfinansować swoją wojnę. Tych braci, którzy nie protestowali, zrobił łowcami czarownic. A tych, którzy ośmielili się sprzeciwić, uwięził lub wypędził. Została nas garstka i musieliśmy znaleźć sobie nowe miejsce w świecie.
Szczerze mówiąc, mam te wasze żale w dupie. I to tak głęboko, że trzeba by sztygara z Mahakamu, żeby się do nich dokopać. Prześladowaliście innych. Teraz to wy jesteście prześladowani. Spotkało was właśnie to, na co zasłużyliście.
Wiedźmin moralista. Zabawne. Mam wrażenie, że gdzieś cię już widziałem. Ja cię poznaję. Ty jesteś Geralt z Rivii. Ty zabiłeś Jakuba de Aldersberg.
Zgadza się. I gdybym miał się cofnąć w czasie, zrobiłbym to ponownie.
Od tego zaczął się nasz upadek! Od ciebie, ty przeklęty mutancie! No dalej! Wyciągaj miecz!
Nie krzycz. Wystarczy grzecznie poprosić.
Umrzesz! Umrzesz!